Strzelisz bramkę?
Taki jest plan.
Hej, cześć, witajcie wszyscy bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na kanale Marty. Standardowo witam się z wami ja, czyli Klaudia. Standardowo wita się z wami i standardowo wita się z wami
Ja, czyli Marta.
Ja, czyli Natalia.
Natalia. Powiedz, gdzie jesteśmy, co robimy i z kim gramy.
Jesteśmy u siebie na boisku w Płocku, na B2. Tam jest mecz i nie możemy być na tym boisku. Gramy dzisiaj z WAP-em, z Warszawską Akademią Piłkarską. No i co? No na jesień było 3-0 dla nas. I pamiętam ten mecz, bo weszłam na jakieś 10 minut i się zdążyłam obalić o własne nogi.
Było, było. Możecie to obczaić teraz w rogu, macie link do tego vloga. Piękne tam sytuacje były, ciekawe. Piłka też pięknie chodziła.
Pogoda jest fajna dzisiaj. Słoneczko grzeje, mega.
Świeci słoneczko, chociaż ja bym wolała, żeby padał deszcz. Nie wiem czemu ja zawsze wolę, jak pada deszcz na naszych meczach. Tak kropi.
A ja nie.
Nie żeby za bardzo, żeby była ulewa, ale żeby pokropiło sobie, żeby było tak o przewiewnie.
Zdania są podzielone.
Nie, no ja uważam, że my sobie dobrze radzimy, jak piłka się ślizga. Chyba.
Słuchajcie, jeżeli gracie w piłkę, to możecie nam napisać w komentarzu, z której strony wy na to patrzycie. A my teraz idziemy do szatni, koniec tego wstępiku i zobaczymy, co się będzie dalej działo.
Ogólnie chciałabym wam pokazać, że Marta jest dzisiaj bardzo ładnie ubrana i dopasowała sobie koszulę
No ale chciałam... Tak, no możesz powiedzieć potem.
pod buciki. Powiedz, gdzie to kupiłaś i <laughs> ile to kosztowało? Kto cię ubiera?
Ale po kolei
Ile kosztuje twój outfit?
koszula, spodnie, kurde, nie pamiętam, no chyba, ale ceny, tak, ceny nie pamiętam,
Chyba pamiętam, że mówiłaś o nich i chyba 100 chyba złotych albo 119.
buty Allegro <laughs> i też nie pamiętam.
Skarpetki. Skarpetki też masz doczesane.
Skarpetki to Pepco. Skarpetki Pepco, moi drodzy. Taniuszka, tanioszka, no.
No ale to nie aż tak. No to jak mam Nie mogę bez fotoreporter.
Ja dokumentuję twoją pracę dla potomnych.
Chyba że tak.
I twój progres też.
Tak?
Za jakiś czas będzie widać.
Nie no, bez przesady. Czyli robimy te takie, co zawsze, do połowy.
Tak.
Połowę związujesz i koka.
Tak.
Jak się czujemy?
Dobrze, ale ciepło.
<laughs> Parzy?
Stópki tak.
<laughs> Pokaż stópki.
Nie. To nie są tanie rzeczy.
No pokaż. Nie wstydź się. Dla widzów nie pokażesz. <laughs> Doris, co ci daje tyle mocy?
Nie wiem, chyba to słońce.
<laughs> Co ty masz takie sprężyny w nogach?
Bo dużo skaczę.
Dużo latasz?
Tak.
No to dobrze, powodzenia.
Nie dziękuję. Dzięki.
Jakie nastawienie?
Yo. Dobrze, gram w pierwszym, to dobrze.
Jaki jest plan?
Plan jest prosty, wygrać.
Strzelisz bramkę?
Taki jest plan.
Taki jest plan?
Taki jest plan.
To co, mijasz dwie?
Nie no, jedno, jedno i po długim.
Walisz? Dobra, to mijasz dwie.
<laughs> No.
Mijasz dwie. Walisz na bramę, czy dajesz Oli w pustaka?
Oli w pustaka na początek. A potem strzelam.
Czyli tak jak ostatnio?
Tak.
A potem wszystko obok słupka.
Nie, no co ty, potem wszystkie obok słupka, ale od wewnętrznej.
Czyli mówisz, że wszystko siądzie.
No, nie wszystko, ale prawie.
Prawie.
Tak.
Dobra?
Dobra.
No i deal.
No i deal.
A co tu się dzieje?
Smaruję się maścią chodzącą.
Ale nie będą cię za nogi łapać.
No ale
No przyszła.
może mi pomoże. Maść mocy.
A kto ty jesteś? Panienka z okienka?
Mam brzydki ryj.
Zacznijcie od początku bardzo mocno, dobra? Jak będzie tylko możliwość atakowania, to atakować, uderzać na bramkę. Jak stracimy piłkę, od razu mocno pres. Zacznijcie od razu bardzo mocno, żeby się nastawić, ok? Żebyśmy my sami, wiecie, czuli, że my tu dzisiaj wygramy i żeby one w ogóle przez chwilę nie pomyślały, że cokolwiek zrobią, ok? Zacznijcie bardzo mocno. Powodzenia! Dajcie z siebie wszystko, dobrej zabawy, dawać wiadomo.
Wisła, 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 no!
Zuza, był tylko jeden dobry zawodnik na boisku, co? Tylko jeden dobry zawodnik był na boisku, nie? Gratuluję, gratuluję. Znaczy, żebyśmy się zrozumieli. Było dużo sytuacji i z dośrodkowania, i z wprowadzenia, i z dogrania, i z prostopadłych, bo ostatnio ich było mało. I gdzieś tam z dystansu próbowaliśmy. Super. Zawsze się zdarzy jakiś błąd, jeden czy dwa, że gdzieś tam będzie miał sytuację ktoś. No myślę, że my nie powinniśmy do niej dopuszczać, natomiast no okej, no też gdzieś was rozumiem, tym bardziej, że no ta Weronika jest naprawdę niezła. Zdaję sobie sprawę, że pewnie cięższe niż ten mecz było to, że tam... Kurczę, ale kiepsko by się było wyłożyć, ale kiepsko by się było wyłożyć. Musimy mocno trenować w tym tygodniu, pojechać do Konstantynowa i jeżeli damy z siebie stówkę i będziemy dobrze przygotowani, no to same sobie zdajecie sprawę, co wtedy zrobimy, nie? I potem każdy już wie, że tam będzie coś super, coś świetnego. Coś, czego, wiecie, tam z 98% dziewczyn w tym kraju nigdy nie przeżyje. To, że, słuchajcie, żeby nikomu po głowie nie chodziło, to, że Konstantynów nie pojechał na Polonię, no to co to oznacza? Przecież doskonale wiecie, że u siebie się zbiorą, nie? U siebie będą wszystkie. I nawet to, że ja się lubię tam z tym ich trenerem i z Zanką czy z kimś i wy się gdzieś tam z nimi znacie po turniejach, to macie świadomość tego, że nikt nie wyjdzie i powie, kurwa, awansujcie sobie u nas. Mówię, skupmy się na tym, ok? Na jutrze, na wtorku, na środzie, żeby odpocząć, na czwartku, na piątku, żeby odpocząć i żeby w niedzielę dać siebie stówkę, ok? Dobra robota, dziewczyny, gratuluję, gratuluję punkcików.
Co tu dużo mówić, no. Mecz bez zaskoczenia. Zaczęłyśmy dobrze, miałyśmy dużą przewagę, praktycznie nie wychodziłyśmy z połowy rywalek. Stworzyłyśmy sobie dużo sytuacji, ale nie mogłyśmy, kurczę, żadnej z nich wykorzystać, mimo że myślę, że były bardzo dogodne.
I nawet sobie na ławce z Natalią gadałyśmy, że pewnie zaraz wpadnie jakiś farfocel. No i zgadnijcie co? Wpadł farfocel. Bramkarka, która wcześniej całkiem nieźle dawała radę, niestety tutaj przeszło między nogami. Prowadzimy 1-0, dla nas to dobrze. I do końca pierwszej połowy obraz gry się nie zmienił. Chociaż WAP też miał swoją sytuację. Troszkę nas chyba frustrowało to, że nie potrafiłyśmy tych sytuacji wykorzystać. Także w przerwie było troszkę niemiło, ale padły damskie słowa. Wyszłyśmy na drugą połowę. Trener zrobił 3 zmiany, między innymi ja weszłam na boisko. Stwarzałyśmy kolejne sytuacje. WAP próbował coś tam się zrywać. Niewiele z tego wynikało. Strzeliłyśmy jeszcze 3 gole. Szkoda, że nie więcej, bo były ku temu jak najbardziej możliwości. Kończymy ten mecz z wynikiem 4-0. Cieszymy się z kolejnych 3 punktów. I teraz przed nami dwa ostatnie mecze rundy, czyli walczący o utrzymanie Włókniarz i walczące o jak najwyższą pozycję Zamłynie. Jeszcze raz poproszę, trzymajcie za nas kciuki. Na razie wam to chyba wychodzi. A w tym filmie to by było na tyle. Jeżeli wam się podobało, zostawcie łapkę w górę. Subskrybujcie, jeżeli jeszcze tego nie robicie. I widzimy się w kolejnym filmie. Cześć!